Ja jestem Pawlo1234 i jest to drugi odcinek z serii Clash Royale. Ale fajnie, mam dwa epiki w sklepie, spoko. Więc tak, dobiliście <laughs> jednego lajka. Nie wiem, kto to zrobił, ale dziękuję temu, kto dał tego lajka bardzo. No i tak, otwieramy skrzynki, to jest stara skrzynka, którą dostałem chyba od trenera. Dobrze. Gold. Bomber, Archerka i mini Pekka. Fajnie, dobrze. A, tutaj to już nie trzeba włączyć, więc darmowe skrzyneczki. Tu może być coś słabego albo dobrego. I tutaj może być coś słabego. No właśnie. Dobrze, więc ulepszymy tego bombera i mini Pekkę. Tak, w tamtym odcinku nie powiedziałem wam, że jest jeszcze ostatnia rzadkość, czyli legendarna. Jest to karty, które mają taki kształt. Jakiś taki fajny, nie kwadratowy, tylko taki no sześciokątów takich fajnych, nie? No i ogólnie bardzo chciałbym wbić dzisiaj trzeci poziom, no nie wiem, czy dzisiaj mi to wyjdzie, bo jest takie coś jak Draft Challenge i to naprawdę jest fajne, że po prostu musimy jakby kartę odrzucać i jakąś brać, ale przejdźmy do pierwszej walki, jaką zagramy sobie, więc 3, 2, 1, boom. Będzie to z prawdziwym, no tutaj piszę też trzy poziomy, na przykład to jest podpowiedź, no ale tak naprawdę są cztery. Good luck! Okej. Pro game. No clan. Dobra. Zaczynamy gigantem. Zobaczymy lag. Ha, Prince. O nie. O fuck, ale laga mam. Dobrze. Gramy, żyjemy. A, no od dwóch stron go zajeżdżam. To jest YOLO. Tu jest pony. On umiera. To jest jego koniec żywota. Boom. Dobra, jedziemy go. Archery, mini Pekka. Dobrze, jedziemy go. Good game! Nie ma go. Aha, dobra. Ups. No nie, nie chciałem tego puścić. Dobra, jedziemy go.
O nie, o nie. No nie. Czy on ma Prince'a? Ale wygramy, nie? Proszę was, jak możemy z takim noobem przegrać. O nie, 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 nie. Coś tutaj nieciekawego się dzieje. Tak, tutaj dwie arczerki i bomberka. On ma fireballa. Właśnie o to się go obawiam. Dobra, pancakesy, kurde. Jedziesz, Pekka! Dawaj, dawaj! O Jezu, świętość. Ja, kurczę, on nawet nie jest zły. Szczerze, to on ładnie koksi mnie. No nie, <laughs> gigant. Nie wierzę. Szczerze, muszę to wygrać. Proszę, daj mi te trzy korony. Kurde. Dawaj, dawaj, daj trzy korony. Ten dawaj. Dawaj! Peka! Uderz! Jej, thanks! <laughs> No to wygraliśmy pierwszą naszą walkę. Była prosta. Ale no, przeciwnik, to znaczy ja już tu nie wierzę w tych moich przeciwników, że oni w ogóle ze mną wygrają, gdyż no. Oj, coś się tutaj stało. Mam nadzieję, że to się nagrywa. No, aha, długo się ładuje. Bo nagrywam, nie? Jezu święty. Okej. Tak, jeden silver, srebrna skrzyneczka. I tak. No chyba jeszcze pogramy, nie? No to jest bez przesady. Nie będę aż jednego sobie firebola kupię. I go ulepszę. P, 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 p. Jej. Dobrze, więc on niestety miał koleś Prince'a, że miał Prince'a, to mieliśmy trochę przerąbane. Prince, no to jest wkurzający, naprawdę. Są tutaj walki, tu są achievementy. Nie, przepraszam. Achievementy są tu, o. No, tutaj mamy różne achievementy, czyli osiągnięcia. Więc tak, mamy tu areny, tak, za co 400 tak zazwyczaj jest kolejna arena, to ale akurat teraz nie wiem, może później będzie inaczej. Ale ta gra jest szczerze, no nie jest wcale taka prosta, jest to strategiczna gra, szczerze. No to po co, czemu ja mówię szczerze? Przecież to jest normalne. No good luck. Też gość widać wygrał z pierwszym. Czy miał farta, czy po prostu jest prograczem? Dobra, zaczynamy. Zaczynamy mini pekką. A, mordę. Dobra, dobra. Ogarniemy go tutaj, gościa. O nie, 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 nie! Obijaj.
Nie, co? Tyle życia mu zostało. <laughs> Jaki farciarz. Boże, co? <laughs> Yeah, ha, ha, ha. Ale ty jesteś słaby, gościu. Szczerze nie umiesz w tą grę grać. Kompletnie jesteś słaby. Strzelajcie go, strzelajcie ją! Pum, pum! Dobra, dobrze, jedziemy! <laughs> No nie, do kolejnej archerki on też ma. Dobrze. Ha, dobra. Spoczko, foczko. A teraz użyję czegoś, ale bombera. Spróbuję do obrony. No chyba już po nim, nie? No tak, po nim, po nim, jo, jo, jo. Jak podstawi giganta, żeby się obronić, to jest bez sensu. Szczerze, to te ranki mnie wkur... No i będzie battle fight, nie? <laughs> A to było głupie. Dobra, spróbujmy zrobić armię, ale no niestety troszkę mi wparował z dupy z tym Knightem. Nieciekawie mi postawił go. Znaczy, no dobra. Tworzy... <laughs> Ha, ha, ha. Ale ty jesteś... Ty mądrala, mądrala, naprawdę. Myślałem, że strzeli we mnie z dwóch, ale jednak nie jest taki głupi. Czy on... Tak, postawił szkieleciki, on jest naprawdę mądry. Znaczy, no nie jest mądry. Ale jest głupi. Ale no chyba z nim poradzimy, no proszę was, no. Nie jestem aż tak słaby, no naprawdę myślisz, że obronisz tą wieżę? Czy ty masz rozum, człowieku? Znaczy w ogóle jesteś człowiekiem, nie wiem, ale chyba jesteś, nie? Ty masz rozum. Bardzo, bardzo się śmieszne, naprawdę. On mnie zjedzie, ja się tak myślę, bo coś mi tutaj nie pasuje w nim. Dobra, kurczę, mogłem mini pekkę na tego. Wejdziemy go. Archerki. Na końcu mu tak fajnie dokoszę tą wieżę, nie? I tak fajnie. Myślę, że się nie obroni. Ale chyba dam mu zniszczyć wieżę. Ale już nie zdążę dać zniszczyć wieżę. Co? Przecież ja już zniszczyłam tą wieżę! Co, czy ja mam jakieś przewidzenia? Aha, lol. Dobrze, czyli tak. Good game, ten, thanks. Dziękuję bardzo za danie mi jednej korony. Trochę żal, ale skrzynkę też mi dałeś, gościu. Znaczy gra mi dała, nie ty. <laughs> Ale co tam. Aha, tu pisze, że jest napisane, że aha, zniszcz przeciwnika wieżę tego główną wieżę, żeby wygrać od razu. Ale to wiem.
To jest podstawa tej gry. Kto tego nie wie, to nie ma szansy w tej grze, no proszę was. Ogólnie jakbyście nie wiedzieli, można tak przesuwać, można klikając na te na dole ikonki. Szczerze to jedno i drugie jest dobre. Chociaż, dobra, ulepszę je, bo 5 kasy, no proszę was, to co to jest? Jaki mamy tu trenera? Jakby kto nie wiedział, tak tutaj pisze, że nie dostajemy skrzynek, ale no to jest trening, nie? Ale jeszcze raz gramy. Nie, chyba raczej nie. Więc tak. Pomyślmy jeszcze. No okej, chyba damy już spokój sobie. Albo jeszcze jedna walka. No tak, gościu już ma 60 i oznacza to, że prawdopodobnie jest lepszy. Może być w końcu gościu lepszy. O, thanks, tak, teraz w końcu jakiś gościu się trafił, który no, może jest obcokrajowy tak bardzo. Różni się, ale no. Jezu, archery. Aż, kurczę, blade. Coś tutaj się. Bum. Archerki. No proszę ciebie. Gościu, moja witcha jest lepsza. Co ty myślisz? Twój witch jest lepszy. Nie no, oczywiście, że mój jest lepszy, nie? O nie, o nie, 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 szybko, szybko. Niszcz. Dobrze, dobrze, dobrze. Pobij go. I zakończmy to na raz, dwa. Szybko. Good game. <laughs> No fajna, good game. Szczerze powiem ci prawdę, serio jest fajna. Mi się podoba, a tobie? <laughs> No tak, no to kurde, puśćcie tego jeszcze, który zginie zaraz, ale co tam? Pan! No jak ty? Jeb. I nie ma ciebie. No dawaj, dawaj, wierzę. Aha, dobra, ten archerki, spoko. Good game. Thanks. Jej, dobrze. Good game. Good game. Wow. O, no super, złota skrzyneczka. Mogłem tą otworzyć, ale tak 7. Wbijemy to chyba w kolejnym odcinku. Tak, tego nie kupujemy, to jest pay to win, nie chcę pay to win. Tak, klany bym chciał bardzo odblokować, ale no niestety na razie tego nie mam, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie zapomnijcie ocenić. Dać lajka. Kolejny próg lajków. Dwa lajki, dwa lajki i kolejny odcinek z serii. Znaczy to jest jedyna seria, która podlega lajkom, czy będzie kolejny odcinek, więc pa, panu i cześć. Dwa lajki. Do następnego odcinka.